Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Pamiętacie, jak w maju tego roku 2024 Jacek Protasiewicz napisał do Kierwińskiego. W czasie, kiedy Protasiewicz miał chyba gorsze dni, ale napisał coś bardzo ważnego o seryjnych samobójcach. To jest jego wpis, gdzie wprost pisze o tym, że zna prawie wszystkich. To dotychczas były teorie spiskowe. Dotychczas mówiło się o tym, gdzieś po prostu w internecie się o tym pisało, ale no nikt z Platformy Obywatelskiej tak wprost o tym nie napisał. Lista tych tajemniczych samobójstw na czele z byłym wicepremierem Andrzejem Leperem była bardzo długa, szczególnie po katastrofie w Smoleńsku. Co mamy teraz, kiedy Donald Tusk wrócił do władzy? Sytuacja, sytuację dosłownie z ostatnich dni. Profesor, który jest szefem Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego, profesor Jan Malicki, w centrum Warszawy, zaczepiony przez dwie osoby przebrane za strażników miejskich, zapytany o imię i nazwisko, a następnie pobity po tym, jak wskazał, kim jest. Profesor zajmuje się pomocą dla białoruskich studentów. Były komendant policji, który przez wiele, wiele lat zajmował się zwalczaniem tej najcięższej przestępczości, znaleziony martwy w lesie. Profesor Mirosław Kurkowski, dziekan Wydziału Matematyczno-Fizycznego UKSW, który zajmował się kryptografią w kwestiach bezpieczeństwa państwa, znaleziony martwy w lesie. W policyjnym konwoju. Za aresztu do sądu w sprawie kolegium humanum. Osoba, która mogła mieć wiedzę o nieprawidłowościach w kolegium humanum, ale być może również o kwestiach obyczajowych, delikatnie mówiąc, związanych z najbardziej znanymi posłami koalicji obecnie rządzącej, podcina sobie sama gardło i się wykrwawia. Zagadkowe to samobójstwo, drodzy Państwo, tak jak te wszystkie, które właśnie wymieniłem. Znów mamy rządy Donalda Tuska i znów pojawia się seryjny samobójca? To jest pytanie do Was, no bo nie sądzę, żeby to zostało wyjaśnione przez, przez Bodnarowców. Czy przez sędziów, którzy wprost wzywają do rozliczeń demokratycznej opozycji. Powiedzmy jeszcze o tym, że posłom opozycji dzisiaj grozi się coraz częściej. Ja co chwilę dostaję takie wiadomości, czy to na messengerze, czy to gdziekolwiek indziej, czy takie komentarze dotyczące tego, że zaraz ktoś gdzieś podejdzie i mnie zaćga nożem. No to pytanie, czy to są po prostu jakieś ruskie trole, czy to może są celowe działania w celu zastraszenia opozycji. Pytanie, kto to może koordynować. Bo doskonale zdajemy sobie sprawę, że na przykład na Twitterze działa zorganizowana grupa niszcząca opozycję. I wszyscy wiedzą, kto to prowadzi. I ta osoba ma bezpośredni wpływ na prokuraturę, wywiera naciski na prokuraturę. I co, coś Tusk z tym zrobił? Oni przyjmują ustawę o mowie nienawiści, kiedy administratorami, moderatorami Sokus Buraka byli ich posłowie, senatorowie, kiedy sami uczestniczą w tych zorganizowanych, hejterskich grupach. I tutaj nie widzą sprzeczności z tym. Jednocześnie Dostaje informację, że między innymi, już pomijam to, że agenci służb inwigilują i wchodzą do e, siedzib Lux Veritatis, czyli fundacji, która jest właścicielem Radia Maryja, Telewizji Trwam, naszego dziennika, ale oni dostają tego typu wiadomości co chwilę, że tam są podłożone bomby, e, że grozi im śmierć, mówiąc wprost. E, czy służby jakkolwiek na to reagują? Bo to było to jest zgłaszane. Czy po prostu w tym kraju obecnie po roku rządów Tuska to już jest coś normalnego, że do opozycyjnych, no bo takie są dzisiaj te media, można je tak nazwać, przychodzą po prostu sobie wiadomości z groźbami. No bo doskonale też wiemy, że ludzie Tuska atakują dziennikarzy Republiki w Polsce, Trwam, w Radia Wnet może na konferencjach. Nie wpuszczają. Dziennikarze nie dają zadawać pytań, które nie są wcześniej ustalone, grożą dziennikarzom. E, no to czy w takim państwie będziemy teraz żyć? No bo wróćmy może do sędziów. Sędzia, który ma wydawać wyrok, który przychodzi do programu w mediach albo do premiera i mówi o tym, że domaga się szybszych rozliczeń. To jaki to jest sędzia, drodzy państwo? Prokurator, która mówi o tym, że nie trzeba się trzymać litery prawa. To jaki to jest prokurator? I teraz jesteście oskarżeni w jakiejś sprawie. Trafiacie na prokuratora, który wprost mówi, w kontaktach też z politykami, który jest i wprost mówi, że nie będzie się trzymać litery prawa. Czyli co? Czyli wymusi na kimś to, żeby was oskarżył, czyli będzie fałszować jakąś dokumentację, żeby tylko was zniszczyć, i w sądzie, bo może długi mareszcie, w sądzie trafiacie na ustawionego sędziego, bo w tej chwili te losowania sędziów przez bodnarowców, które my wprowadziliśmy, losowanie sędziów, żeby uczciwie móc wylosować sędziego. No to już to tak nie działa, drodzy państwo. W tej chwili do spraw aresztowych, szczególnie tych politycznych, sędziowie są po prostu ustawiani, żeby przypadkiem nie było jakiegoś fakapu, że sędzia stwierdzi, że co wy mi tutaj w ogóle dajecie, że to jest jakieś polityczne dziadostwo i wypuści danego polityka. Sędziowie, którzy będą decydować o aresztach, mają być tymi sędziami, Którzy krzyczą, krzyczeli na wiecach wcześniej ze świeczkami stali. Najlepiej z jednego z tych upolitycznionych sędziowskich stowarzyszeń, którzy na zjazdach sędziów mówili o tym, że oni domagają się wręcz zemsty, krwi na politykach obozu konserwatywnego, na politykach dzisiejszej opozycji. Trafi wam się taki prokurator-polityk, później sędzia-polityk. I to jest obraz dzisiaj praworządności w naszym kraju. I pytanie, czy wróciła praworządność, no, a co w jaki sposób wróciła praworządność? Żadne prawo się nie zmieniło. Zmieniło się to, że banda tuska, banda przestępców nie uznaje Trybunału Konstytucyjnego, nie uznaje Sądu Najwyższego, nie uznaje KRS-u, siłowo przeję, przejęli wiele instytucji publicznych z wykorzystaniem Osiłków opłaconych z publicznych pieniędzy, a następnie, którzy ci, ci osiłkowie dostają zlecenia miliony z publicznych pieniędzy przy udziale policji, przy udziale służb, przy inwigilacji posłów opozycji. No to czy to jest praworządne państwo? Bo to, że przyjedzie Urszula. Z jakimiś swoimi komisarzami oskarżonymi o pranie brudnych pieniędzy, o e, zwykłe przestępstwa, i powiedzą, że Polska dzisiaj już jest praworządna, to, to, to co to ma być? No to My doskonale zdajemy sobie sprawę wszyscy, że Urszula von der Leyen dążyła do tego, żeby Donald Tusk został polskim premierem i wprost o tym mówiła. I głodzono Polskę tylko i wyłącznie po to, żeby. Tutaj PiS miał mniejsze poparcie, żeby ta partia, która się stawiała Unii Europejskiej, która na pierwszym miejscu stawiała interes polski, a nie niemiecki czy unijny, żeby po prostu przegrała. No i to im się udało i to teraz chcą zrobić względem Orbana. Skoro Bodnar, w Politico mówi wprost, że demokracja, praworządność wróci na Węgrzech, jak tam Orban padnie, no to co to jest? No to jest kolej, kolejny raz próbują zdewastować, zdewastować, może nie zdewastować, ale po prostu siłowo przejąć władzę i zdewastować demokrację, no bo narzucanie, czy narzucanie jednej partii politycznej, która należy do Europejskiej Partii Ludowej poprzez siłowe naciski bezprawne, nielegalne, pozatraktaktowe, no to to jest, to jest czysty polityczny bandytyzm. Bez jednego wystrzału Niemcy przejęli w Polskę rok temu mniej więcej. I mają w Polsce rząd marionetkowy, który wykona wszystko co chcą, który zaora wszystkie pomysły, wszystkie inwestycje, które są nie na rękę Niemcom, a to, co jest najbardziej opłacalne, z czego Niemcy będą mogli wyciągnąć pieniądze. No to po prostu przejdzie w niemieckie ręce. Zastanawiam się teraz, czy Polska Press, która w dalszym ciągu ma najwięcej tytułów regionalnych, czy nie wróci do Niemców? Czy TVN nie pójdzie do Niemców? Czy Ringer, Axel Springer, dla przykładu, nie przejmie i TVN-u, i Polski Press? Bo dlaczego nie? Polska Press jest w tej chwili właściwie na dnie. Po tym, jak normalnie zarabiała, normalnie płaciła ludziom w czasach Daniela Obajdka, Dorotykani. Teraz zobaczycie, w ciągu następnego roku jaka będzie sytuacja Polska Press i czy nagle nie stwierdzą, że trzeba sprzedać, no bo się nie opłaca. Bo Orlen nie powinien mieć Polska Press, nie powinien mieć największa polska spółka nie powinna mieć e, e, organu do tego, żeby e, móc się bronić również medialnie. Ja osobiście uważam, że e, takie organy do obrony powinny mieć również lasy państwowe, bo to, co się działo przez 8 lat wobec lasów państwowych, wobec leśników, to jest dramat. To, jest barba, to było też barbarzyństwo. Oskarżanie, ataki totalnie fejkowe. Jakieś informacje o wysyłaniu drewna do Chin, o masowych wycinkach, gdzie to była normalna gospodarka leśna. I lasy państwowe powinny wydawać naprawdę potężne pieniądze na to, żeby móc walczyć z taką agenturą, bo to bardzo często były organizacje, które były po prostu opłacane z zagranicznych pieniędzy. Tylko po to, żeby rozwalić tę instytucję, co oni właśnie teraz robią. I o tym też trzeba mówić. Pozdrawiam serdecznie.